Cieszymy się bardzo, że dotrwaliśmy do dnia dzisiejszego, w którym możemy świętować dwudziestolecie działalności firmy Mebloart.
Dziękujemy za zaproszenie na imprezę Mebloart i życzymy następnych dwudziestu, nawet dwustu lat.
Impreza jest udana, gości dopisali, wszystko mamy to, co trzeba. Chłopaki grają, tam jest grill, piją, śpiewają, bawią się. Wszystko jest jak najlepiej.
Mecz stoi na bardzo wysokim poziomie. E, tu myślę, powołania do kadry narodowej już powinny być w przyszłości. Tak, selekcjoner niedługo dotrze. E, na boisku grają stolarze z ekipą Mebloartu. Przeciwko ekipie Mebloartu w tym momencie wynik cztery jeden dla, dla stolarzy. Stolarze górą.
No wszystko przemawia praktycznie za tą firmą. Raz, że mają bardzo duży asortyment, miła obsługa, wszystko na bieżąco jest realizowane.
Z firmą Mebloart współpracujemy od trzech lat, bo przez sprzedaż internetową jesteśmy bardzo zadowoleni z obsługi, z szybkości dostaw. Tak, polecamy.
W firmie Mebloart pracuję od piętnastu lat. E, atmosfera wspaniała, e, życzliwi ludzie, wspaniali koledzy, no i szefowie. Wiadomo, najlepsi.
Panie i panowie, właściciele i zarząd firmy, pan Wojtek Kocoł, wielkie brawa! Zapraszamy tutaj. Pan Wojtek wygląda dzisiaj jak milion dolarów i o to chodzi, w końcu świętujemy dwudziestolecie. Pan Mirek Florek, wielkie brawa dla pana Mirosława, jest również razem z nami. No i poznajmy również kierowników. Darek, zapraszamy do siebie Darka. Jest z nami również drugi kierownik, którego wiele osób dobrze zna, to Szymon. Wielkie brawa dla Szymona. No i trzecia osoba, dzięki której to przedsiębiorstwo tak dobrze sobie radzi, kierownik Robert. Wielkie brawa dla Roberta. Zapraszamy bardzo gorąco. Oczywiście wymienimy również całą załogę, bo bez was nie, ta firma nie miałaby takiej siły, takiego przebicia, no i przede wszystkim nie osiągnęłaby takich sukcesów. Łukasz, drugi Łukasz, Bogdan, Jarek, Mikołaj, Kasia, Jadwiga, Ryszard, Artur, Jacek, Maciek, Michał, Sebastian, Szymon, jeden Kuba, drugi Kuba, do tego Dominik, Agnieszka i Daniel. Poproszę o wielkie brawa dla nich. Dzięki wam został zbudowany ten sukces i udało się to wszystko osiągnąć. Z nami jest również Blum i przedstawiciele Bluma opiekujący się Mebloart i trenerem tarnowskim, pan Bogdan Zarajczyk. Tu jest pan Bogdan. Do tego pan Tomek Malik. Poproszę o brawa dla pana Tomka. Do tego Adam Wilkosz. Brawa dla pana Adama. No i Wojtek Przyrowski. Wielkie brawa dla pana Wojtka. Oczywiście to wszystko udało się osiągnąć również dzięki prezesowi Blum Polska, panu Andrzejowi Michalskiemu i dyrektorowi Darkowi Zielińskiemu.
Dobry wieczór Państwu. Witam w ten miły i przyjemny wieczór. Moje nazwisko Malik Tomek, tak jak wcześniej mnie tutaj Pan przedstawił. Wspólnie z kolegami, którym przyjechałem dzisiaj na tą sympatyczną imprezę, chciałbym przedstawić Bogdan Zarajczyk. To jest osoba, która się tą firmą od początku zajmowała. Potem ja przejąłem jakby od niego obowiązki i zajmowałem się do, do dnia dzisiejszego tą firmą. Nowym przedstawicielem chciałbym też wykorzystać tą okazję i zaprezentować kolega Adam Wilkosz, który się opiekuje od pierwszego lipca rynkiem tarnowskim, i Wojtek Przyrowski, województwo małopolskie.
Dzisiaj mamy wyjątkową okazję, bo świętujemy jubileusz dwudziestolecia firmy Mebloart. Z tej okazji przygotowaliśmy w imieniu firmy małą niespodziankę. Chcieliśmy wręczyć statuetkę, dziękując i gratulując za naszą współpracę. Statuetka przypomina o tym, że dobrze nam się współpracowało, wręcz bardzo dobrze przez ten okres. Jest to symboliczne, trzymający się ludzie za ręce. Symbolizują oni tutaj dobrą współpracę. Także korzystając z okazji chciałbym życzyć miłego wieczoru i dziękuję też również Państwu za tak liczne przybycie. Dziękuję. I jeszcze czekamy na małżonki, bo drobna niespodzianka. Przygotowaliśmy jeszcze po bukiecie róż. Oczywiście w kolorze pomarańczowym.
Jeszcze raz, kochani, poproszę o wielkie brawa dla tej całej ekipy. To dzięki nim ten sukces, to dzięki nim oczywiście udało się to wszystko osiągnąć i to dzięki nim spotykamy się tutaj na dwudziestoleciu Mebloart razem z Blum.
Przy tej okazji dziękujemy wszystkim obecnym i byłym pracownikom, osobom, które z nami współpracują, naszym dostawcom i duże, wielkie dziękuję dla firmy Blum Polska.
Chciałbym bardzo podziękować wszystkim naszym klientom za, za przybycie, za to, że spędzili z nami tutaj miło czas, za to, że część rozegrała mecz, że, że, że wysłuchaliśmy fajnego koncertu. Przy okazji też dziękuję Pawłowi Mazurowi z zespołem za uświetnienie tutaj naszej, naszej imprezy i pff, mam nadzieję, że, że za niedługo spotkamy się na, na kolejnej jakiejś takiej imprezie, niekoniecznie za następne dziesięć czy dwadzieścia lat.
Następnych dwudziestu lat i jeszcze więcej.
Życzymy wszystkiego najlepszego z okazji dwudziestolecia istnienia firmy. Mamy nadzieję, że firma się będzie prężnie rozwijać. No i wszystkiego dobrego dla właścicieli i pracowników.
I dalszego rozwoju tak jak do tej pory.
Z okazji dwudziestolecia wszystkiego najlepszego dla firmy Mebloart. Niech im się tak dalej dzieje, jak się dzieje. Najlepszego.
Mam nadzieję, że, że za niedługo spotkamy się na, na kolejnej jakiejś takiej imprezie, niekoniecznie za następne dziesięć czy dwadzieścia lat.
Hej, wszystkiego najlepszego, panowie i panie!